Wynajęłam w pandemii sklep, właściciela pana tego lokalu, zdziwienie było ogromne. Co my tu chcemy otwierać, jak się wszystko zamyka. I tak naprawdę zauważyłam wtedy no, ogromne zainteresowanie sklepem ze względu na to, że ludzie siedzieli w domach, remontowali te domy. Mieli nowy pomysł, tą przestrzeń, w której muszą spędzać siłą rzeczy bardzo dużo czasu. Słyszę od klientów to, że jest fajny klimat, że jest jak w domu, że jest inaczej niż w innych sklepach.
Patronem medialnym kanału jest portal Świecie24.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jak często słyszysz pytanie, że to jest nowy sklep?
Jak często? Nawet dzisiaj weszła klientka zdziwiona, że jaki ładny, nowy sklep. I zawsze mnie to dziwi, ale no często się z tym spotykam. A jednak jestem już tutaj 5 lat. I tak samo odnośnie tego, że jest to nowy sklep, słyszę często zdziwienie odnośnie tego, że odbywają się tutaj na miejscu w sklepie stacjonarnym zajęcia dla dzieci. Odbywają się cyklicznie co sobota.
Mówisz, że jesteś na rynku 5 lat. W tej chwili mamy 2025, czyli łatwo policzyć, że swoją działalność zaczęłaś jeszcze w trakcie pandemii. To był dobry pomysł?
Dokładnie tak. Zawsze sobie odpowiadam na takie pytanie, czy było łatwo? Nie. Ale czy było warto? Tak. I to jest chyba odpowiedź na to pytanie. Było warto, ale ciężko, bo otworzyłam 5 września, wybuchła pandemia w marcu, wtedy straciłam pracę, także z początkiem pandemii, więc no takie działo się. Wtedy zapadła decyzja o tym, co dalej robić. A że nie wyobrażam siebie w innym miejscu, uwielbiam to, co robię, czyli szycie i zajęcia z dziećmi, więc postanowiłam zaryzykować. Wynajęłam w pandemii sklep, właściciela pana tego lokalu, zdziwienie było ogromne, co my tu chcemy otwierać, jak się wszystko zamyka. Ale udało się, otworzyłam i tak naprawdę po otwarciu to było wielkie boom, ponieważ jak otworzyłam we wrześniu, zbliżała się druga fala pandemii, ta jesienno-zimowa. I tak naprawdę zauważyłam wtedy no, ogromne zainteresowanie sklepem ze względu na to, że ludzie siedzieli w domach, remontowali te domy.
Mieli nowy pomysł na tą przestrzeń, w której muszą spędzać siłą rzeczy bardzo dużo czasu. I naprawdę było to ogromne boom. Właśnie wtedy po otwarciu.
A tą pasję do szycia wyniosłaś z domu, czy to jest nabyta w trakcie życia?
Pasję. No, zawsze lubiłam takie prace. Przerabiałam jako dziecko wszystko, co się dało. Kroiłam, składałam, więc myślę, że to gdzieś od dziecka lubiłam takie prace. A samo szycie, no nikt mnie generalnie tego nie uczył. Gdzieś może początki z maszyną, to z mężem przerabiałam, bo on ma ogromną cierpliwość, jest w ogóle oazą cierpliwości. Wydawałoby się, że to ja jestem tą cierpliwą, patrząc na moje prace, ale tak naprawdę do spraw takich maszynowych, mechanicznych to jak najbardziej nie. No i trzeba było mnie tam ujarzmić przy tej maszynie, bo no, ale udało się z jego pomocą.
No właśnie, udało się i to rozpoczynając, tak jak już wspomnieliśmy, w trakcie pandemii. Od tego czasu upłynęło 5 lat. Co było po drodze? Jakie trudności napotkałaś?
No, na pewno wszystkie te fale pandemiczne, tak, to na pewno, bo to zamykało ludzi w domach, ale to akurat tutaj z plusem dla mnie, bo gdzieś ta sprzedaż się super kręciła. Kolejną rzeczą 2 lata temu była kradzież dużego konta na Facebooku firmowego. Konto nie miało 5 lat, tak jak sklep, bo miało lat 10 w tamtym momencie, ponieważ gdzieś tam już wrzucałam wcześniej te swoje prace na takim zwykłym fanpage'u facebookowym. Więc to konto miało 10 lat, a łącznie z firmą 10, nie? I no, kradzież tego konta naprawdę odbiła się tu echem, że tak powiem, bo mocno odczułam brak tego kontaktu internetowego z klientami. No i nie ma co ukrywać, że wszystko się przeniosło do internetu, ludzie w to klikają i w momencie, kiedy przestało być mi widać, a moje działania na Facebooku to jest taka akcja, reakcja, tak? Ja coś wrzucam, klient to widzi, każe to odłożyć, jutro jest to sprzedane. W momencie tego skradzionego konta, kiedy nie dało się go przez miesiąc odzyskać, bo daliśmy sobie miesiąc. A może się uda, spróbujmy tak, tak, w ten sposób, z tym informatykiem, z tym informatykiem. No nie udało się. Ale przez ten miesiąc mocno to tutaj odczułam, nie? Ten brak taki z klientem relacji.
Był spadek sprzedaży?
Tak. Niestety. I to była kolejna rzecz, którą trzeba było jakby no przetrwać po prostu.
Mhm. I to już był taki moment, w którym stwierdziłaś: okej, może to jednak nie jest dla mnie, czy jednak cały czas było takie zaparcie, idziemy dalej?
No było ciężko to przeskoczyć i jednak pogodzić się z myślą, że trzeba zacząć od zera, bo trzeba było tego Facebooka, Instagrama rozbujać od zera. Tak naprawdę, no na chwilę mnie to gdzieś zdemotywowało jednak. Pomyślałam, że kurczę, chyba nie da rady od początku, od nowa.
Ale jednak znajdujemy się w tej chwili tutaj, w przestrzeni kreatywnej. Co cię inspiruje do działania?
Chyba ludzie. Ludzie, którzy tu wchodzą od drzwi, mówią, ale ładnie, ale pachnie, zachwycają się tym. Nawet chyba ostatnio opowiadałam ci sytuację, jak weszła tutaj starsza pani w podeszłym wieku, naprawdę w podeszłym wieku, gdzie normalnie takie osoby to się zakręcą, uśmiechną i wyjdą. I też myślałam, że tym razem tak będzie, ale ta pani weszła, zamknęła za sobą drzwi, rozejrzała się powolutku, wszystko sobie dokładnie obejrzała, stanęła i powiedziała, jaka piękna cepelia. I to był dla mnie ogromny komplement, bo no, Cepelia to jednak była organizacja zrzeszająca rękodzielników od 49 roku chyba. Ostatnia zamknęła się w 2000 chyba 20 bodajże, jak dobrze pamiętam, w Warszawie, więc istniała 70 lat. Ta właśnie warszawska Cepelia. No i to były sklepy z tak pięknymi rzeczami, jak hafty, ceramika, biżuteria, drewno, więc to, że ona mnie porównała do tego sklepu, no było czymś wspaniałym.
No i patrz, zupełny przypadek. Ostatnia Cepelia zamknęła się w 2020 i kiedyś otworzyłaś?
Prawdopodobnie, tak do końca nie pamiętam tej daty, czy na pewno, ale chyba tak.
Wspomniałeś, że inspirują cię ludzie. W tej chwili patrzę na ogromne kwiaty, które się znajdują za sobą. To jest twoje dzieło, czy jesteś w kooperacji z kimś?
Moje i Marty, z którą współpracuję od stycznia. Marta jest z Biesiady w plenerze. To też taka świecka firma. I tak, kiedy ja już gdzieś myślę, że już niczego innego, nowego nie wymyślę, wtedy przychodzi do Polski coś z zagranicy i teraz są właśnie tym te kwiaty. Giga kwiaty, które można wykorzystać do dekoracji uroczystości, lokalu, salonu fryzjerskiego, beauty, do domu. No, coś pięknego. Weszłyśmy w to razem i myślę, że no jest to coś nowego. Na pewno w Świeciu tego nie ma.
Czyli jest to nowość na rynku nie tyle co świeckim, nawet polskim, można tak powiedzieć?
No, w Polsce gdzieś to już krąży, w dużych miastach na pewno od roku, nawet dwóch widziałam, że są profile, gdzie już to od 2 lat robią, ale gdzieś tak pomalutku to.
wkraczało, a teraz jest takie, no jest boom na kwiaty.
Jak się je właściwie robi? Bo tak patrzę, że tutaj na pewno idzie na to tona materiału.
Tona materiału, gdzie pół tony już poszło do śmietnika, bo to wszystko metodą prób i błędów. No, jak powstają? No to właśnie metodą prób i błędów, tak? Gdzieś tam mamy w głowie jakiś pomysł, przekładamy go na materiał. Są kwiaty z papieru, mogą być z tiulu, z pianki. Możliwości są przeogromne. No są pracochłonne. Bolą ręce, bolą nadgarstki od skręcania tego. No naprawdę nie jest to taka prosta rzecz i nie jest to tania rzecz ze względu na pracochłonność.
Znajdujemy się jednak tutaj i widzę dookoła naprawdę niesamowicie dużą ilość różnych rzeczy. Inspiracja na to wszystko. Skąd pochodzi?
A to znowu ludzie, którzy tutaj jakby przyszli sami do mnie. Gdzieś nie musiałam w ogóle zabiegać o tych ludzi, o tych rękodzielników, od pięknej biżuterii, od świec sojowych, od produktów z drewna, od produktów skórzanych prosto z Ekwadoru. Oni tak naprawdę przyszli z propozycją współpracy sami do mnie. Nie musiałam tak naprawdę ich szukać i myślę, że to też jest fajne.
Świetnie. Taki naprawdę niesamowity klimat ma to miejsce, to muszę przyznać, bo już nie powiem, że jestem fanem od naprawdę długiego czasu. Za każdym razem, jak przychodzę ulicą, patrzę na witrynę, to chyba jeszcze się nie spotkałem z momentem, żeby coś nie przykuło mojego wzroku, także bardzo często tutaj zwalniam.
Dziękuję za to bardzo. Faktycznie też słyszę od klientów to, że jest fajny klimat, że jest jak w domu, że jest inaczej niż w innych sklepach. No gdzieś tam lubię ten eklektyzm, czyli to pomieszanie nowego ze starym, czyli coś jest w starej szafie przemalowanej, coś jest na starych drzwiach pozyskanych gdzieś tam na starociach, bo też to jest gdzieś taka ukryta moja druga pasja, te starocie. I to, że to wszystko tutaj na pierwszy rzut oka do siebie nie pasuje, powoduje chyba ten klimat, że potem jednocześnie razem pasuje. I to jest takie fajne właśnie. Słysząc to od ludzi, że jest tu taki fajny klimat, to tylko nakręca.
Fajny klimat w przestrzeni kreatywnej mówiła Paulina Cel. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Ja cię kręcę. Nie pozdrowiłam męża. On się ze mnie w ogóle tak nabija od poniedziałku, nie? Mówi w ogóle jak mnie nie pozdrowisz, nie? To nie wracaj, nie?